Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Balatro. Tym razem zagramy sobie deckiem Nebuli, talią Nebuli. Sprawia ona, że zaczynamy z voucherem teleskopu na start, to znaczy, że w paczce z kartami planet zawsze będzie karta odpowiadająca idealnie karcie, którą, nie ta karcie, tylko ręce, którą gramy najczęściej, więc jeżeli gramy najczęściej na przykład dwie parki, to zawsze tam będą dwie parki do ulepszenia, ale jednakowoż mamy zmniejszony consumable slot o 1. To znaczy, że tutaj możemy maksymalnie na razie mieć tylko jedną kartę. Są vouchery, które zwiększają to miejsce. Znajdziemy siódemkę, albo damkę, albo czwórkę. Siódemkę albo damkę, proszę. Jest i damka. Mamy fulla damy na siódemki. Pięknie. Uuu. Jeden większy hand size i multi razy półtora. Bierzemy go. Mamy jedną kartę na ręce więcej, do każde nasze multi jest mnożone razy półtora. Zagramy sobie te dwie pary, ósemki na czwórki z dodatkową damką, żeby się jej po prostu pozbyć. I poszukałbym właśnie jopka albo króla. Nie mamy jopka albo króla, ale mamy streeta. Pięknie. Hologram jest całkiem ok. Byśmy musieli, żeby z niego lepiej korzystać, inwestować w standard paki, żeby dostawać standardowe karty, ale to nie jest aż tak duży problem. Zagramy sobie te trzy, trójkę dziewiątek. Tak, trójka dziewiątek wystarczyła, żeby skończyć tego bosika. Cash out. Supernowa jest całkiem ok progresywnym jokerem. Jak wyglądamy na run info, w którym jesteśmy blindzie? Jesteśmy dopiero w small blindzie. Kupimy sobie Nebulę, bo Nebula jest po prostu dobrym jokerem. Warto go brać, ale będziemy sobie zbierać hajs, żeby kupić ten voucher. Voucher ten sprawia, że jeżeli tu będziemy mieli kartę planety, to jeżeli będziemy zagrywać kartę, nie tyle kartę, co rękę związaną z tą kartą planety, to mamy mnożnik razy 1,5 dla naszego multi, tak samo jak w przypadku Polichroma. Więc to jest bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo fajny voucher. Zgubiłem przez chwilę słówko. Dobra, poszukamy sobie pod streeta, dajcie mi jubka. Nie dadzą mi jubka. God damn it. No to dwie pary, króle na damki.
Zagramy to w ten sposób. Mogę zagrać dwie pary króle na asy. Zagram sobie dwie pary króle na asy. Dodam sobie tą siódemkę, tą trójkę. A, i tyle. U, bardzo was przepraszam, coś się tu przewróciło. Chciałbym wydać te pieniądze, ale je sobie zostawię. Bardzo chcę kupić ten voucher, bo ten voucher brzmi, jakby naprawdę mógłby nam pomóc. Co tu możemy? 9, 8, 7, brakuje nam szóstki. Poszukajmy tej szóstki do streeta. Dalej nam brakuje szóstki do streeta, ale jeżeli dostalibyśmy damkę, to będziemy mieli streeta wyższego poziomu. I jeszcze raz, jakbyśmy dostali damkę, to będziemy mieli streeta wyższego poziomu. Nie dostaniemy damki na streeta wyższego poziomu. God damn it. Dobra, szukamy damki po prostu. Zagrywam te karty. To będzie high card, po prostu. Again? Zagramy tutaj parkę szóstek i szukamy dalej tej damki konsekwentnie. Jest w końcu konsekwentna damka. Czekanie się opłaciło. Średnio się opłaciło, bo nie jesteśmy w stanie chyba teraz przejść gierki. Ta, nie przechodzimy tej gierki chyba, że... Dobra, mamy flasha. Ta, dobra, flash nas uratował. Mam jeszcze trochę za słabe jokery, ale mogę sobie kupić ten voucher. Boli mnie, że ja nie mogę kupywać tutaj tych standard packów, ani żadnych dodatkowych jokerów, ale bardzo chciałem dostać... O, god damn it. Dobra, zagrywamy tą rękę w ciemno. Tako? Straight? God damn. God damn. Co tu mamy? Dwa, trzy... Kolejny straight. Okej. I teraz mamy kolejnego straighta. Wow, okej. Musiałem użyć kilku rąk, ale to był dość łatwy bosik, trzeba przyznać. Chciałbym tego Jokera jak najszybciej zacząć już aktywować i go aktywujemy już teraz, żeby dawał te multi dodatkowe. Okej. To jest fajny królik. Sobie w niego pójdziemy. Co tu mam? Brakuje mi piątki. Poszukałbym tej piątki. Ale mi brakuje piątki. Zagrajmy sobie dwie pary. Damki na trójki.
Brakuje mi teraz dwa... Nie, nie brakuje mi nic. Mam teraz streeta. Jakbym teraz dostał jeszcze siódemeczkę, to byłoby naprawdę oro. I dostałem siódemeczkę i jest naprawdę oro. Uuu, jakbym miał jubkę czerwonego, serduszko, to bym miał wtedy Royal Flusha. Poszukajmy go. Nie Royal Flusha, tylko Straight Flusha. Jeszcze nie ten jopek. Spróbujemy, dajmy gierce jeszcze jedną szansę. Jopek serce. Jest jopek serce, pięknie. Proszę bardzo, Straight Flush. Warto było go poszukać. Nie do końca, więc weźmiemy sobie jeszcze jedną paczkę kart, żeby zwiększyć moc tego hologramu. 3, 4, 5. Brakuje nam szóstki. Poszukajmy szóstki. Ok. 3, 4, 5, 6, 7 byśmy wtedy mieli. Poszukajmy jeszcze raz tej szóstki. Nie mamy jeszcze flasha. Poszukajmy do flasha. Teraz nie mam. Ah, god damn it. Pozbyłem się trójki. O, full. Dość fajny full. Jopki na ósemki. Tutaj co mamy? Dwie pary dziesiątki na szóstki. Czy mamy coś lepszego? Nie, musimy zagrać pod dwie parki. Dobra. I starczy nam. Przyznam szczerze, lecimy tak na styk. Fajnie by było jakieś dodatkowe jokery kupić. Kupuję tego jokera i kupuję Spectral Packa. Upgrade'uję wszystkie ręce +1. Podoba mi się to. Overall bardzo dobry joker, nie joker, tylko Spectral Card. Tutaj mamy wszystkie serduszka zdebufowane. Ale te zdebufowane nawet serduszka sobie zostawię. Poszukamy dziewiątki albo asa. O, nie poszukamy dziewiątki albo asa. Zagramy sobie full house. Króle na damki. I tyle. Jednym full house'em zrobiliśmy rundę. Tego gościa musimy dać naprzód. Czy ja chcę iść pod konstelację? Jeszcze dodatkowy mnożnik multi. Możemy iść pod konstelację. Mam już 3 mnożniki multi. Weźmy sobie tego pod farmienie kart tarota. I zapomniałem, że ja mam kupiony teleskop chyba. Czy ja mam na tym, tak, mamy kupiony teleskop. Chcemy kartę planety znaleźć, którą sobie wsadzimy do teleskopu.
Ale zacznijmy od Streeta. Pięknie. Celestial Packa sobie kupimy. I czego najczęściej używamy? 7. Streeta. Ok. Kupujemy Saturna. A ja nie mogę go sobie odłożyć na półkę, muszę go w sklepie znaleźć. God damn it, zapomniałem o tym. Tą siódemkę chcemy zdiskardować. Nie powinienem jej diskardować pojedynczo, ale dobrze. Czwórkę zamienimy sobie w złotą kartę w takim razie. Zagramy w ten sposób. Dobra. Ten Odd Joker zadziałał całkiem fajnie z tymi asami i piątkami. Blueprint. Czy ja chcę odpalić blueprinta? Tak. Niestety. Konstelację wyrzucamy. Odpalamy blueprinta, żeby kopiował hologram. I lecimy dalej. Co tu mamy? Jeżeli znalazłbym jupka... Jest jupek. Jeżeli znalazłbym dziesiątkę krzyż. Nice. Nice, nice. Dobra, kupimy sobie to. To nam zapewnia multi do full house'ów. Chcę lucky karta z folią? Tak, chcę lucky karta z folią. Uda się znaleźć teoretycznie powinien pod full house zacząć grać. Ale bardzo lubię straighty. To nie jest zły Joker, tylko nie mam go za co zastąpić, nie mam go za co wsadzić, więc sobie go odpuścimy. Pięknie. Mamy holo z czerwonym kleflem. Co tu jeszcze mamy? Multicardy. Tak, dajcie mi multicardy. Musimy sobie zacząć ulepszać nasze podstawowe karty. 9. Potrzebuję dyszki. Tą trójkę sobie zostawię, może się uda ją gdzieś wcisnąć. Nie wiem, czy mówiłem, że potrzebuję dyski, bo potrzebowałem damki. Pięknie.
Kolejnego Celestial Packa? Nie. Otwórzcie sobie na razie Celestial Packi. Spróbujemy sobie wskoczyć z naszą ekonomią online. Poszukamy sobie może do Full House'u. Tutaj mamy Flush. Zagrajmy sobie tego Flusha. Nice. Co tu mamy? Brakuje nam jednej karty, jednej dyszki do streeta. Poszukajmy może tej dyszki. Nie za bardzo możemy zagrać tą dyszkę. Możemy zagrać sobie damki na dziewiątki. Pozbądźmy się tych kart. Miałem nadzieję, że jakiś krzyż wpadnie. Niedobrze. Mogę jeszcze raz poszukać krzyży. Dobra, pozbędę się tych kart po prostu. Tak, wpadł krzyż. Nice. Nie wpadła niestety dziesiątka, żeby odpalić cokolwiek. Ale dobra, zrobiliśmy to ledwo, ale zrobiliśmy. Karta planetki sobie ulepszymy po prostu z bomby dwie parki. Kupimy sobie tego paka za 8, dwie dodatkowe karty, to on będzie o 0,5 lepszy. Oczywiście ulepszonego asa poproszę. I króla serduszko z monetką też poproszę. Brakuje nam szóstki, teoretycznie szóstki albo dziesiątki. Poszukajmy dziesiątki może. Padła szóstka. Mimo to możemy tego użyć. I tyle. 120 tysięcy. God damn. God damn. Okej. Standard packów po prostu będziemy cały czas używać. Możemy to wziąć, chociaż za bardzo nam się tutaj nie przyda. Teraz sobie zdałem sprawę, jeżeli nie mam dodatkowego consumable slotu, a mam odpalone obserwatorium, nie opłaca mi się brać kart z monetkami niebieskimi i fioletowymi, bo nawet jeżeli bym dostał kartę tarota, to na nią nie ma po prostu miejsca. Więc zamiast tego będziemy zabierać sobie ulepszone karty. Co tutaj mamy? Prawie full house'a. Nadal mamy prawie full house'a. Jest i full house. To całkiem silny full house mi się wydaje.
Na 60 tysięcy, nice. Całkiem przyzwoity full house'ik. O, kolejny standard pack. Weźmiemy sobie stone kartę. Arcane Packu, powiedz mi, co tu masz. Temperance, więcej hajsu. Nie, użyjemy sobie multicard na tych moich normalnych kartach. Jeżeli chodzi... O, fuck. Face cardy są zdebufowane. Dobra, więc muszę zagrać jakoś sprytnie pod to. Poszukamy jeszcze jednego serduszka. Tutaj fajny asik. Poszukamy jeszcze jednego serduszka, proszę. Mamy jeszcze jedno serduszko. To zagramy sobie. To jest... A tak, to jest flush. Pomyliło mi się ze straightem przez chwilę. Miałem przez chwilę brain farta. Pomyliłem flusha ze straightem. Nie wiem czemu. Jakbym miał dyszkę, ale nie mam już discardów. Wyrzucimy te dwie rzeczy. Dyszka albo piątkę. Jest i piątka. Możemy zagrać sobie straighta. Let's go. To nawet fajnego straighta, bo miałem tam trzy nieparzyste karty. Pięknie. Do tej pory nie wykorzystałem tej karty do niczego, bo głównie streety składam albo flasze. Ulepszmy sobie streety a propos. Ulepszmy sobie je jeszcze bardziej. I następna runda. Czy ja tutaj już mam po prostu ósemki mi brakuje? God damn it, ósemki albo damki. Tak, Jopek 10, 9, 7, 8. Ponownie poszukajmy ósem. Chyba coś zmaściłem po drodze, ale mniejsza. 300 tysięcy, god damn it. Jest oro. Wenus sobie odpuszczę, daj mi standard paka. Wezmę tą ósemkę z monetką bonusową, jak najbardziej. I lecimy następną rundę. Co tu mamy? Mamy prawie fulla w końcu jakiegoś. Mamy fulla, pięknie.
Aha, i to nam zapewniło dodatkowy multi. Nice. Nie, on mnie akurat nie interesuje. Nie mam żadnych lucky cardów, to też mnie jakoś specjalnie nie interesuje. Co mamy w Arcane Packu? Nie, nie ma, Gamba się nie oddała w drugim Arcane Packu. Użyjemy... Nie możemy sobie użyć Fulla, nie możemy sobie użyć Emperora. Skipujemy to. Goddammit, ten jeden consumable slot trochę mnie fuck upuje. Co tu mamy? Poszukałbym do damki. Nadal poszukałbym do damki. Jest damka. Pięknie. I całkiem fajny street. Nice. Za 200 tysięcy. God damn, ten już się wyskalował, a blueprint jeszcze bardziej go boostuje. Jest całkiem ok. Playing card can be purchased from the shop. Piękna sprawa. Dobra, żadnych playing cardów w shopie nie dostałem, ale to oznacza, że hologram będziemy mogli jeszcze bardziej boostować. Więc to mnie bardzo cieszy. Pyk i pyk. Okej, na tą chwilę wydaje mi się, że mamy całkiem fajny ten bolid. Jestem bardzo z niego zadowolony. Daj mi spectral cardy. Żadne z nich mnie nie interesują, skipuję. I w standard packu możemy wybrać jedną, zboostowana piątka pewnie, że tak. Jedna rolka? Nie, nie było playing karta zwykłej karty w sklepie. Piękny full house z ręki. O! Cash out. Celestial packi sobie otworzę, mamy na to pieniądze. Polepszymy sobie streeta jak najbardziej. Bo streetów używamy dużo. Full house'a jeszcze bardziej bym sobie powiększył, ale nie widzę go na razie w paczkach. Jedna rolka? Nie, nie ma playing carda. Okej, szufluje mi jokerami, więc teraz blueprint nie może nie być aż tak efektywny. Okej, jest całkiem fajny full house. 10, 9. Okej, asy na dziewiątki. Wydaje mi się, że to będzie blueprint.
Nie, to był Odd Joker. Goddammit, to był Odd One. 9, 8, 7, 6. Brakuje mi piątki. Brakuje mi piątki. Poszukamy tej piątki. Piątki albo dziesiątki. Jest piątka, pięknie. Okej, trochę się obawiałem, że będziemy mieli problemy, ale... To już był koniec runu. Dobra, to nie wiedziałem. Wejdziemy sobie na Endless Mode, żeby zobaczyć, jak się Jokery poustawiają. Dobra, jeżeli chodzi o Junglera, Juggler po prostu był przydatny, jeżeli to chodzi o to dodatkowe multi. Blueprint i hologram zrobiły tutaj dużo roboty. Tak samo Supernova i Odd Joker był takim czarnym troszeczkę koniem, bo nie spodziewałem się, że Odd Joker sam z siebie będzie tyle dawał value, ale dawał value naprawdę dobrze. Czasami, kiedy faktycznie widzieliście, że miałem streeta składającego się z trzech nieparzystych kart, czyli na przykład powiedzmy, że była dziewiątka, siódemka i piątka w streetie, to spokojnie dzięki temu Odd Jokerowi dało się 100 tysięcy zrobić value. Więc ten Joker, o dziwo, bardzo dużo roboty robił i po dzisiejszym runie go szanuję o wiele bardziej. Jeżeli chodzi o teleskop, jest całkiem ok, tylko kwestia jest taka, że miałem tylko jeden slot i to nas troszeczkę gimpowało. Nie mogliśmy sobie za bardzo pozwolić na znalezienie dodatkowych kart na lota, na przykład w sklepie i tak dalej. To nas troszeczkę zgimpowało, ale daliśmy radę. Jeżeli chodzi o hologram, dało się go wystakować razy 4. Blueprint, który dzięki hologramowi też miał razy 4 multi. Tutaj mieliśmy multi razy 1,5, więc naprawdę ten mnożnik multi nam leciał w górę. Nie mówiąc już o tym, że jeżeli mieliśmy fulla, to jeszcze o 1,5 wyskakiwał tutaj. Więc wydaje mi się, że bolid mieliśmy naprawdę dobry, tylko ponownie sobie postawiliśmy jakby całą naszą strategię na blueprincie i hologramie, które się naprawdę świetnie ze sobą kombią. Ja bardzo Wam dzisiaj dziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że będziecie lajkować, subować, komentować, czyli wszystko to, co algorytm YouTube'a lubi najbardziej. Zapraszam Was też na mój drugi kanał. Link do drugiego kanału znajdziecie w opisie, tam dość regularnie streamuję. I za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.